Raz jeszcze cieszę się, że waszą obecnością chcecie uczcić tą ważną chwilę w historii naszej jednostki. osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Walne Zebranie Sprawozdawcze za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci przyjęło uchwałę zobowiązującą zarząd do podjęcia starań w celu pozyskania średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego. To zobowiązanie nie wzięło się znikąd. To efekt coraz lepszych wyników naszych drużyn w zawodach pożar-, pożarniczych, to również efekt coraz większego zaangażowania druhów i druhen w życie jednostki i wkład w jej rozwój. Pozytywnie rozpatrzony wniosek o dofinansowanie do Rady Gminy w Kocierzewie Południowym pozwolił nam na realizację tego zadania. Dofinansowanie z Urzędu Gminy i zgromadzone środki własne zaowocowały zakupem samochodu Renault Premium dwieście sześćdziesiąt z firmy Perfect Pojazdy Pożarnicze. Ten zakup to symbol zaangażowania wielu ludzi, którzy za swój cel mają służbę drugiemu człowiekowi i niesienie pomocy tam, gdzie jest potrzebna. Słowa uznania kieruję do Was, drodzy druhowie z naszej jednostki. To Wasza praca i poświęcenie na rzecz jednostki przyczyniają się do tego, że dziś z dumą i radością możemy tu stać i cieszyć się, że wartość bojowa naszej jednostki staje się realna. Stoimy razem jako wspólnota, by świętować wyjątkowy moment. Niech ten pojazd służy naszej O S P, naszej gminie, naszym rodzinom i całemu lokalnemu społeczeństwu.